Czy Krutynia to jeden z najpiękniejszych szlaków kajakowych w Europie? Postanowiłem to sprawdzić. W dwa tysiące dwudziestym czwartym przepłynąłem z Sorkwit do Jeziora Białego, a w tym roku ze Spychowa do Krutyni i z Krutyni do Iznoty. Mam więc pełny obraz. Krutynia płynie przez serce Mazur. To spokojny, malowniczy szlak prowadzący przez łańcuch jezior, Mazurski Park Krajobrazowy i aż dziesięć rezerwatów przyrody. Całość liczy ponad sto kilometrów wody i zieleni. Idealne miejsce, żeby zwolnić i płynąć tempem natury. Rzeka jest typowo nizinna, z łagodnym nurtem, uchodzi za bezpieczną, świetną także na rodzinne spływy z dziećmi. Średnia głębokość to około sześćdziesiąt pięć centymetrów, a woda bywa bardzo przejrzysta. Pod taflą życie. Szczupaki, okonie, sandacze, węgorze, sielawa, a do tego raki i małże. W spokojniejszych zakamarkach kołyszą się lilie wodne, trawy i zielone wodorosty. Ten charakter rzeki pozwala płynąć na luzie, spokojnie zrobić zdjęcie, zjeść przekąskę w trakcie spływu. Uwaga jedynie na większe jeziora po drodze. Przy wietrze potrafią pofalować.